Eliza Michalik, Onet Opinie. Dzień dobry Państwu. Pan senator Marcin Bosacki jest dziś z Państwem i ze mną. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu i dzień dobry Pani.
Pan senator, który jest optymistą w kwestii przyszłości Polski i za chwilę do tego wrócimy. Przekona pan mnie i widzów, mam nadzieję, do tego, ale panie senatorze, czyli nie będzie pieniędzy dla Polaków yy, albo dla partii rządzącej, zależy jak na to patrzeć, na odbudowę kraju, między innymi po pandemii.
Z całą pewnością dla Polaków i bo to te pieniądze są na, na założenia tego planu odbudowy dla wszystkich i na poważne projekty infrastrukturalne, zamianę energetyczną.
Ale istnieje, przepraszam, że wchodzę w słowo, Węgrzy się rozejdą.
Ale istnieje oczywiście od wczoraj dużo większe niebezpieczeństwo tego, że tych pieniędzy nie będzie, ponieważ odrzucając poprawki Senatu, które z całą pewnością wypełniały tak zwane, nie lubię tego slangu, ale w skrócie kamienie milowe, które Komisja Europejska Polsce czy rządowi polskiemu wyznaczyła, Sejm pisowski naraża nas znowu na to, że tych pieniędzy trzydziestu siedmiu miliardów euro, czyli ponad stu pięćdziesięciu miliardów złotych może nie być.
I co wtedy?
Wtedy będzie cięższy kryzys gospodarczy, który z całą pewnością idzie.
I tak już będzie ciężki. Ale to jest realna kasa właśnie na te projekty.
Tak.
Czy zastanawialiście się Państwo, o ile lat to opóźni Polskę cywilizacyjnie i no, rozwojowo? No bo to nie, nie jest tak, że my nie dostaniemy tych pieniędzy, a potem tak sobie nadrobimy inne kraje, które dostaną te pieniądze i będą budować, będą robić.
Oczywiście. Części tych pieniędzy, ponad dwudziestu miliardów złotych, już nie dostaliśmy, bo się spóźniliśmy na zeszły rok, kiedy były tak zwane zaliczki, które trzeba było wypłacać do grudnia zeszłego roku. E, oprócz tego już ponad miliard złotych nam zabrano w wypłatach Unii Europejskiej jako kary za działania rządu, zarówno w kwestii praworządności, jak i w kwestii Turowa. I te kary jeszcze mogą wzrosnąć w kwestii praworządności. No i po trzecie, teraz nam grozi to, że, że nie będzie tych ogromnych pieniędzy. Zobaczymy. Ja mam nadal nadzieję, że te pieniądze się pojawią. Uważam, że trzeba zmienić to prawo, które zapewne w najbliższych dniach pan prezydent Duda podpisze, bo ono nie gwarantuje wypłaty tych pieniędzy. Ale powiem tak, do tej pory nie mieliśmy pieniędzy i nie mieliśmy praworządności. W tej chwili mamy minimalne poprawki w tym, zwłaszcza jeśli chodzi o Zamknięcie zdecydowanie politycznej, ziobrowej Izby Dyscyplinarnej. Powstaje coś, co może jakieś minimalne nadzieje daje na, na mniejsze upolitycznienie tego typu izby, e, czyli mniejsze upolitycznienie dyscyplinowania sędziów i brania ich pod but partyjnej nomenklatury.
Ale warunki Komisji Europejskiej nie będą spełnione.
E, ale oczywiście to jest, to jest minimalne. Moim zdaniem nie.
Mhm.
I, i tutaj to jest tylko, jak mówią po angielsku, kwestia win-win, tak? Znaczy możesz albo, że obie, obie strony mogą tylko wygrać. Czyli zarówno po, polepszając w zakres praworządności otrzymujemy pieniądze, a jak nie zrobimy tego pierwszego, to nie będzie też drugiego. Znaczy pytanie jest takie, w co gra PiS, tak? Znaczy w co gra PiS? Czy oni za wszelką cenę chcą tu zaprowadzić dyktaturę, której, przypominam, takie, mówię o, o, o systemie autorytarnym, który na pewno zaprowadził już Erdoğan, który w dużo większym stopniu niż PiS zaprowadził inny ich przyjaciel, czyli Orban. I pytanie, czy oni chcą tego samego, mimo tego, że w tym czasie zrujnują kraj. Tego typu ruchy, jak wczorajsze głosowanie przeciw poprawkom Senatu, na to wskazują, tak? Znaczy oni chcą zaorać media, zaorać sądy i to, co już zrobili, czyli kontrolować dużą część gospodarki swoją nomenklaturą. To są te trzy filary, na których się opierają tego typu miękkie, no bo mimo wszystko oprócz Erdogana na Węgrzech no nie mamy strzelania do, do opozycji czy do protestujących, systemy autorytarne, ale w których de facto nie odbywają się już normalne wybory, no bo nie ma tych, tych bezpieczników, którymi są wolne media i wolne sądy. Wygląda na to, że także po tej wczorajszej decyzji, że PiS w tym kierunku idzie.
Tylko postawił pan pytanie, wyręczył pan mnie, bo ja chciałam panu zadać to pytanie, w co gra PiS? No bo mam wrażenie, że odpowiedź na to pytanie jest kluczowa. To znaczy każdy może siąść i komentować, że poszczególne ruchy PiSu są złe, o, zła ustawa, no to wiadomo, jakby banał, każdy to widzi, kto ma jakie takie pojęcie. Natomiast wymagałabym jako obywatelka od polityków opozycji, żeby potrafili jakoś przewidzieć, no bo polityka to jest jednak gra, tak? Czyli przewidzieć na głębszym poziomie o kilka ruchów do przodu, czego chce PiS i dlatego pana zapytam, no to czego chce PiS, jak pan sądzi? I w ogóle czy zastanawiacie się państwo w partii nad tym, czego chce PiS? No bo rozumiem, że żeby wygrać z PiS-em, to trzeba mieć sześć ruchów do przodu rozpracowane i wiedzieć, co jest na końcu tej drogi, którą zmierza PiS. Tylko wtedy można wygrać. Czy wy to wiecie, czy ograniczacie się do takiego narzekania na kolejne poszczególne ruchy partii Kaczyńskiego?
Mogę pani odpowiedzieć w sposób być może nieco yy, yy, ofensywny, ale on naprawdę nie jest agresywny, zwłaszcza wobec pani. Tylko jest moją realną oceną rzeczywistości. Uważam, że Świadomość tego, w co gra PiS w klasie politycznej opozycji, zwłaszcza w Koalicji Obywatelskiej, ale nie tylko, jest większa niż w elitach opiniotwórczych, zwłaszcza u dziennikarzy. Bo dzien- u dziennikarzy nadal mamy taki obraz, że mamy normalną grę polityczną, w której jedni ogrywają drugich. I tą grę jakoś trzeba opisywać. A, a prawda jest taka, że mamy po jednej stronie i to rządzącą siłę polityczną, która nie chce już grać w normalną grę polityczną, tylko chce zbudować tutaj fasadową demokrację, de facto autorytaryzm, w którym nadal się odbywają wybory, które jednak już nie są wolne i na pewno nie są równe. Już poprzednie kilka wyborów, zwłaszcza prezydenckie i ostatnie parlamentarne, nie były równe. Zarówno z tego, z tego powodu, że czterdzieści procent polskich mediów jest kontrolowana przez partię rządzącą. Taki jest zakres na prowincji jest dużo wyższy tego konglomeratu, który tworzy państwowa telewizja z ośrodkami, państwowe radio z ośrodkami lokalnymi, państw, Polska Agencja Prasowa i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, że partia rządząca ma potężne wpływy również w innych mediach. Plus na przykład nie tylko, nie tylko podsłuchiwanie, ale inwigilowanie totalne i wykorzystywanie tego w kampanii
Tylko trochę, przepraszam, że przerywam, trochę pan mi popłynął.
szefa, szefa, szefa sztabu wyborczego głównej partii opozycyjnej, czym ja się zajmuję w komisji Pegasusa w Senacie. Chodzi mi oczywiście o Krzysztofa Brejzę. Jeszcze raz, my mamy świadomość, że PiS powoli, gotując żabę, zaprowadza w Polsce dyktaturę. Co my, co my temu...
A co jest na końcu tej drogi pana zdaniem? To znaczy, jeżeli nikt PiSowi nie przeszkodzi, a na razie wszyscy, którzy przeszkadzają, czyli i dziennikarze krytykujący, i opozycja, i obywatele, nie hamują jednak PiSu.
Przepraszam, przepraszam. Oczywiście. Uważam, że hamują. Uważam, że hamują. Ja pani powiem ze swojego, oczywiście to nie jest podstawowe, ale jednak poletka, za które między innymi ja odpowiadam, czyli Senat. W tej kadencji nie dopuściliśmy do y, trzykrotnego wyboru partyjnego Rzecznika Praw Obywatelskich. Y, W, y, ten urząd nadal działa y, tak, jak powinien, wskazuje na łamanie praw obywatelskich, praw człowieka. Y, Wielokrotnie, y, na przykład wczoraj, udało nam się wbrew PiSowi przeprowadzić dobre w tym całym bałaganie podatkowym, który oni zaprowadzają, przepisy, które mówią o tym, że organizacje pożytku publicznego, czyli wszystkie organizacje pozarządowe będą dostawały, będą mogły dostawać półtora procenta. To na przykład pan Kukiz, pan mówi, pani mówi o, o grze.
Tak.
Tutaj się udało przekonać Nie chcę mówić, chociaż mam co do tego wiedzę, jakimi sposobami pana Kukiza i jego posłów, i to przeszło. Podobnie jak wspólne opodatkowanie pełne z dziećmi samotnych rodziców czy samodzielnych rodziców. Także z opieką naprzemienną. Więc, więc pewne rzeczy się udają. Ja nie mówię, że one są fundamentalne, ale uważam, także po tym, jak jeżdżę w ostatnich dwóch tygodniach w ramach takiej naszej akcji Tysiąc Spotkań, nie tylko w Poznaniu, ale też po Wielkopolsce, że ta fala poparcia społecznego dla PiSu także na prowincji mocno maleje, a dla nas, nie mówię tylko dla nas, dla Koalicji Obywatelskiej, tylko dla szeroko pojętej opozycji rośnie.
Tylko jak pan mówi, że fala poparcia dla PiSu maleje, to wiem, że to jest prawda, bo to pokazują sondaże, tylko ja mam wrażenie, że my już jesteśmy w miejscu, w którym opinia Polaków nie ma znaczenia. I to miałam na myśli, pytając pana o to, co jest na końcu tej drogi, nie negując sukcesów opozycji, która e, faktycznie, podobnie jak działalność niezależnych mediów, ale protestujących na ulicach obywateli, oczywiście opóźniła marsz PiSu.
Oczywiście.
Ale niemniej ciekawi mnie, co pan myśli o tym, co jest na, na końcu tego marszu, jeżeli jednak mimo tego opóźniania no, nie uda się y, tego marszu zablokować. I to jest to, bo wie pan, że opinia ludzi już nie ma znaczenia, ludzie się mogą nie zgadzać, a PiS robi swoje.
Wie pani co? Nie, no pani, pani co też y, widzę na Twitterze, należy do, należy do tych właśnie, nawet nie najmniej, najmniej optymistycznych, tylko najbardziej fatalistycznych y, osób.
<laughs> Ja jestem fatalistką.
A, a ja pani powiem tak, znaczy gdybyśmy przyjęli, gdybym ja przyjął, gdyby Donald Tusk przyjął, gdyby, gdyby Rafał Trzaskowski czy Władysław Kosiniak-Kamysz przyjęli tego typu optykę, to bylibyśmy jak drużyna, która przed meczem y, słucha komentatorów, którzy mówią, nie macie żadnych szans.
Nie, tylko ja nie twierdzę, żeby była jasność, że nie trzeba nic robić.
Y,
Przeciwnie, tylko ja jestem ciekawa, co można zrobić.
a ja naprawdę uważam, że najdalej za półtora roku, czy za rok i cztery miesiące w październiku przyszłego roku, y, po pierwsze PiS, rządy PiSu się skończą, po drugie część z nich y, y, pewnie po paru miesiącach y, trafi przed niezależne polskie sądy za to, co w tej chwili robią.
Opozycja wygra. Mhm. Ale zgodzi się pan, że PiS nie bardzo przejmuje się sondażami i nie bardzo się przejmuje tym, że coś się nie podoba opinii publicznej.
Oj nie, oj nie. Oj nie, oj nie, oj nie.
No zakaz aborcji na przykład.
Ym, I powiem pani znowu przykłady z Senatu. My w tej chwili prawie wszystko wygrywamy już nie pięćdziesiąt jeden do czterdziestu ośmiu, tylko pięćdziesiąt trzy, czasem pięćdziesiąt cztery do czterdziestu dwóch, czterdziestu trzech. Już po pierwsze dwo, dwóch senatorów PiSu już nie jest w PiSie, a po drugie bardzo często jeden, dwóch, trzech już się do nas przyłącza. Jak się z nimi rozmawia, Oni wiedzą, że prawdopodobnie ich czas się kończy. Jeszcze się wahają, ale to już jest zupełnie inna rozmowa niż była. Nie mówię z wszystkimi, nie mówię z większością.
A boją się odpowiedzialności za to prawnej, karnej?
Akurat ci, którzy są w Senacie, no nie bardzo.
Nie.
No, natomiast owszem, niektórzy wiceministrowie, zwłaszcza, którzy do nas przychodzą, yy, mówią w kuluarach, yy, znaczy, no, powiem tak, śpiewają dużo cieniej niż śpiewali dwa lata temu.
Podziwiam pana optymizm. Na końcu tak naprawdę bardzo szybciutko. Rząd bez sejmowej weryfikacji pod koniec ubiegłego roku przekazał C B A zastrzyk czterdzieści cztery miliony złotych, pisze dziennik Rzeczpospolita i T V N dwadzieścia cztery. No i środki mogły posłużyć do zakupu następnego systemu, takiego jak Pegasus. I co? I ta komisja Pegasusa też już umarła. Święć Panie nad jej duszą.
Nie, nie, nie. My nadal się spotykamy, oczywiście już nie tak często. Ostatnio się spotkaliśmy z panem byłym rzecznikiem Adamem Bodnarem. I zaczynamy pisać taki raport końcowy, którego poważną częścią będzie propozycja nowej ustawy o tym, jak po zakończeniu koszmaru rządów PiSu przywrócić kontrolę nad służbami specjalnymi. Bo nawet przed rządami PiSu ta kontrola, powiedzmy sobie szczerze, poprzez Sąd Okręgowy w Warszawie po pierwsze, po drugie poprzez Sejmową Komisję do spraw, do spraw służb specjalnych była iluzoryczna. Znaczy tak naprawdę nikt w, w państwie nie wiedział, co służby robią i to trzeba zmienić.
Prawda.
I my taką ustawę napiszemy, spotykamy się z ekspertami. Natomiast oczywiście, że to, co pani cytuje, co moim zdaniem jest prawdą, i prawdą jest też wniosek, że już jest nowy system, bo, bo Pegasus, licencja na niego się skończyła.
Pegasus jest spalony.
Znaczy, ja pani powiem tak, znaczy, zwłaszcza w ostatnich latach poważni politycy, jak rozmawiają rzeczywiście o poważnych sprawach, to nie rozmawiają przy komórkach, no i tyle. W takich czasach jesteśmy.
Poważni ludzie podobno nie rozmawiają w ogóle przy komórkach, a będzie taki, nie wiem, jeden blok opozycji albo przynajmniej nie kłócąca się wewnątrz ze sobą opozycja do wyboru?
To drugie jest moim zdaniem pewne.
Mhm.
Znaczy, każdy, kto by zaczął po stronie opozycyjnej, a to jest strona, która obejmuje, nawet jeśli nie wliczamy Konfederacji, między pięćdziesiąt pięć a sześćdziesiąt procent poparcia społecznego, byłby samobójcą, politycznym samobójcą, gdyby prowadził agresywną kampanię wewnątrz opozycji. Więc to jest pewne, a to, czy będzie jeden czy więcej bloków, ale nie agresywnych wobec siebie, to myślę, że zobaczymy dopiero trzy cztery miesiące przed wyborami.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
To ja bardzo dziękuję.
Pan senator Marcin Bosacki był Państwa i moim gościem. A teraz zostawiam Państwa z relacją, jak zawsze, z Ukrainy, naszego wspaniałego reportera Marcina Wyrwała. Marcin, pozdrawiam.
Witam Państwa, no właśnie, z pierwszej linii już z okopów. To jest bardzo specjalna, bardzo wyjątkowa grupa. Ludzie, którzy puszczają drony, współpracują z artylerią, prawdziwi bohaterowie tej wojny, a oprócz tego Hindus, były mistrz świata w jiu-jitsu oraz Keks, człowiek, który zajmuje się dentystyką, technik dentystyczny, prawda? E, Dawajcie chłopcy, może, może chcesz to tam skazać dla, dla Polska Telebaczenia.
Хочемо сказати, що будемо різати, вбивати русню, це не люди.
To вони ліберальні дуже. Може. <laughs> Bardzo liberalni. <laughs> To ja może przełączę na drugą kamerę. No właśnie, tam też chłopcy się śmieją, ponieważ tutaj kolega, już to tłumaczę, jeszcze raz przełączę się na naszą kamerę, powiedział, no cóż, będziemy po prostu no, zarzynać tych Rosjan, oni nie są ludźmi, ale e, trudno się dziwić tym emocjom. To po prostu my jesteśmy tutaj cały czas przylatują pociski, grady, yy, pociski, a więc tak wyglądają bohaterowie. O, i jeszcze jeden, jeszcze jeden bohater tej wojny, człowiek, który puszcza drony, tak? <laughs> Chociaż, chociaż to tam skazać dla, dla, dla Polska tele, kanała Onet.
Спасибо друзьям полякам за поддержку, которую вы оказываете. Все будет Украина.
Dziękuję. E, bardzo dziękuję Polakom, przyjaciołom za, za to. Tutaj chłopaków pokażę, nie siebie. Polaków, e, bardzo dziękuję Polakom za, no, za takie, e, za pomoc, którą nam okazują. Ale to przecież nie my, to ci chłopcy są na pierwszej linii frontu. Tak wyglądają bohaterowie ukraińskiej wojny. Ja już się wyłączam, ponieważ korzystamy ze Starlinka, ale nie możemy korzystać z niego za dużo. Jeszcze raz Marcin wyrwał z okopów na pierwszej linii gdzieś w Ukrainie.